W powietrzu unosi się coś trudnego do opisania, niepokojąca, a jednocześnie inspirująca obecność, która budzi rozmowy, wywołuje dyskusje i skłania do refleksji. To nie jest zwykła pogłoska czy chwilowy temat, to fala głębokich reakcji, jakie wywołało ostatnie wypowiedzi papieża Leona XIV. Jego słowa nie przeszły bez echa. Dla wielu były one wstrząsem, dla innych znakiem nadziei, a dla niektórych powodem do lęku. Ale co tak naprawdę powiedział Ojciec Święty? Co sprawia, że jego słowa budzą aż tak skrajne emocje? I dlaczego niektórzy duchowni i wierni zdają się być tak niespokojni? W tym materiale ujawniamy, co naprawdę się wydarzyło i dlaczego wielu mówi, że nad wiecznym miastem unosi się duchowa burza. Nie jest to lekki, wiosenny wietrzyk niosący zapach kwitnących sadów i świeżości maja. To raczej gwałtowny podmuch ducha, który przenika serca, przeszywa sumienia i budzi z duchowego letargu. Przypomina dawne poruszenia, kiedy Kościół przeżywał wielkie chwile przełomu. Ten wiatr niesie ze sobą nie coś nowego w sensie nowoczesności, lecz coś pierwotnego, głęboko zakorzenionego w prawdzie, która nie przemija. To tchnienie, które wydobywa z popiołów to, co zostało przytłumione przez lata kompromisów, milczenia i duchowej obojętności. Od monumentalnego placu Święta Piotra po zakamarki watykańskich pałaców, od zamkniętych konwentów po najcichsze kaplice czuć wyraźnie, że coś się poruszyło. Coś zaczęło oddychać na nowo. Wygląda na to, że Kościół, który przez długi czas trwał w stanie uśpienia, ponownie odzyskuje duchową siłę. Po latach milczenia, niepewności i utraty tożsamości, powraca głos, który niegdyś rozbrzmiewał z mocą, głos odwagi, wiary i nieugiętej prawdy. Imię Leona staje się symbolem nie tylko konkretnej osoby, ale całego ducha odnowy. Jego postać jawi się jako znak czasów, nie przez nowość przesłania, ale przez jego starodawną moc głęboką, katolicką, niepodważalną. W jego słowach nie ma buntu przeciwko tradycji, przeciwnie, słychać w nich wołanie o powrót do tego, co wieczne, do wiary, która ratuje duszę, do nauki, która nawraca serca, do Kościoła, który nie ukrywa swego Pana i nie wstydzi się Jego imienia. Nie ma tu miejsca na powierzchowność medialnych interpretacji, na kadzidło socjologicznych analiz czy na pochwały nowoczesnych tendencji. Przeciwnie, jest tu głoszenie tego, co od początku było i co przetrwa każdy czas, prawdy Chrystusa. To wezwanie do odwagi, do wyjścia z duchowego letargu i do ponownego stanięcia w świetle Ewangelii bez kompromisów, bez maskowania, bez lęku.
Tutaj oddycha się nie duchem czasu, lecz duchem doktryny, tej niezmiennej, trwałej jak skała, a nie tej wygładzonej przez nowoczesne mody. Dla wielu, którzy przywykli do łagodnego, niemal obojętnego klimatu Kościoła dostosowanego do oczekiwań świata, ta nagła zmiana atmosfery działała jak zimny, północny wiatr uderzający znienacka, otrzeźwiający, lecz niewygodny. Papież Leon nie wypowiadał słów nowych, ale mówił rzeczy autentycznie katolickie i właśnie to wystarczyło, by wzbudzić poruszenie. Podczas swoich przemówień mówił o rodzinie nie jako o płynnej strukturze emocjonalnej, ale jako o trwałym przymierzu między mężczyzną a kobietą. Nie rodzic numer 1 i 2, ale ojciec i matka, fundament, na którym opierały się społeczeństwa przez całe pokolenia. Odważył się przypomnieć, czym jest godność ludzka, bronił jej tam, gdzie dziś najczęściej się ją ignoruje, w łonie matki oraz w cichych pokojach starszych ludzi, którzy zostali opuszczeni i zapomniani. Nie bał się nazwać prawdziwie wykluczonych, nie tych wykreowanych w laboratoriach ideologicznych, ale tych, których społeczeństwo najchętniej spycha na margines, nienarodzonych dzieci, chorych, ludzi starszych, bezrobotnych, migrantów. Gdy mówił o pokoju, nie sięgał po puste slogany rodem z międzynarodowych konferencji. Zamiast tego wzywał do budowania jedności na fundamencie prawdy, tej pisanej wielką literą, tej, która nie jest kompromisem, lecz osobą. W swoim pierwszym wystąpieniu przed przedstawicielami dyplomatycznymi w Watykanie wstrząsnął filarami kościelnego progresywizmu. Dlaczego? Bo miał odwagę powiedzieć coś, czego wielu od dawna unikało. Prawda nie jest ideą, ale osobą Jezusem Chrystusem. A kto naprawdę to wyznaje, ten nie może już dłużej zadowalać się dialogiem za wszelką cenę. Powiedział wprost, pokój i prawda są nierozerwalnie związane, ale tylko wtedy, gdy ta druga nie zostaje poświęcona dla tej pierwszej. Dla tych, którzy przez lata mylili Kościół z ruchem społecznym o duchowym aromacie, było to jak grom z jasnego nieba. Ale dla innych znak powrotu do źródła. Każdy, kto choćby przez chwilę zetknął się z katechizmem, nawet tym już nieco zapomnianym i odłożonym gdzieś na dnie szuflady, doskonale zdaje sobie sprawę, że papież Leon XIV nie powiedział niczego innego, niż to, co jest oczywiste i znane od dawna. Mimo to, w dzisiejszych czasach wypowiadanie oczywistości zyskuje rangę prawdziwej rewolucji. W epoce, gdy wiara została rozmyta i osłabiona, bycie wiernym swoim przekonaniom stało się aktem odwagi i buntu wobec powszechnej obojętności. Wśród wielu fragmentów przemówienia papieża skierowanego do braci szkół chrześcijańskich jeden szczególnie przykuł uwagę tych, którzy jeszcze potrafią uważnie słuchać słów Ojca Świętego. Mówiąc o młodych ludziach jako o prawdziwym wulkanie życia, pełnym energii, uczuć i świeżych pomysłów, papież przywołał obraz bliski i zrozumiały, niemal retoryczny, który wielu już słyszało. Jednak to, co nastąpiło potem, było momentem przełomowym.
Leon jasno wskazał, co obecnie powstrzymuje młode pokolenia przed pełnym i zdrowym rozwojem. Nie ukrywał się za powszechnymi sloganami czy frazesami. Odważnie i bez ogródek nazwał rzeczy po imieniu. Wskazał na powierzchowne wzorce relacji międzyludzkich, na narastający indywidualizm, na niestabilność emocjonalną oraz na sposób myślenia podważany przez wszechobecny relatywizm. To nie jest czas, by udawać, że nic się nie dzieje i zbywać problemy mglistymi nadziejami czy słowami bez pokrycia. Papież otwarcie nazwał relatywizm jednym z głównych źródeł zatruwających współczesną kulturę i sposób myślenia. Co prawda nie wymienił bezpośrednio Benedykta XVI, ale dla tych, którzy dobrze znają historię Kościoła i pamiętają jego zmagania z kryzysami ostatnich dwóch dekad, echo proroczych ostrzeżeń o dyktaturze relatywizmu brzmi tu wyraźnie. Papież Leon nie ogranicza się jedynie do słów. Jego działania, decyzje i postawa są jasnym i zdecydowanym sygnałem, który nie pozostawia miejsca na dwuznaczności czy nieporozumienia. Jego przykład pokazuje, że wiara i prawda mogą być wyrazem prawdziwej siły i odwagi, a nie tylko pustym sloganem. Jednym z pierwszych znaczących kroków papieża było mianowanie młodego biskupa pochodzącego z Peru, duchownego pełnego modlitwy i głębokiego przygotowania duchowego ojca Miguela Angela Contrerasa Jara Heruni. Nie był to wybór osoby, która miałaby reprezentować światowe oczekiwania czy trendy, lecz kogoś, kto potrafi prowadzić duszę ku duchowej dojrzałości i zbawieniu. Ta decyzja jasno pokazuje, jakie są priorytety papieża. Pragnie on pasterzy, którzy będą przewodnikami duchowymi, a nie tylko administratorami czy menedżerami kościelnych struktur. Ponadto, w przeciwieństwie do swoich poprzedników, którzy często wybierali dyskrecję i anonimowość miejsca takiego jak Santa Marta, papież przygotowuje się do powrotu do Pałacu Apostolskiego. Nie jest to jedynie decyzja logistyczna czy wygodna, lecz wyraz głębokiego przekonania teologicznego. Ten historyczny budynek od stuleci jest widocznym symbolem przywództwa Kościoła i centrum jego życia duchowego. To miejsce, które nie służy jedynie organizacji pracy, ale pełni ważną funkcję symboliczną i duchową. Papież nie jest jedynie przewodniczącym zgromadzenia, lecz następcą świętego Piotra, tego samego Piotra, który musi być widoczny i rozpoznawalny jako punkt odniesienia dla wszystkich wiernych. Podczas gdy mieszkanie na drugim piętrze Santa Marty, gdzie przebywał Franciszek, powoli się opróżnia, przygotowując się na przyjęcie nowych gości z Watykanu, przesłanie jest jasne i czytelne. Kończy się jedna epoka, a zaczyna kolejna. To czas, w którym symbole nie tracą swojej wartości, by ukrywać się pod płaszczem fałszywej skromności, lecz zyskują nową głębię i znaczenie, przypominając wszystkim, kim naprawdę jesteśmy.
Dla tych, którzy chcą słuchać, niech słuchają uważnie. Wobec tych, którzy próbują zbyt szybko określić papieża jako konserwatystę, sztywnego tradycjonalistę czy tęskniącego za minionymi czasami, należy odpowiedzieć spokojnie: Leon niczego nie niszczy. On przywraca do życia to, co jest istotą Kościoła, życie pełne świętości, nauki, misji i troski o zbawienie dusz. Przywraca to, co czas zatarł nie dlatego, że było przestarzałe, ale dlatego, że prawda, którą niesie, często bywa przerażająca. To nie jest powrót do martwych form, jak błędnie myślą ci, którzy mylą tradycję z Muzeum Religijnych Reliktów. To ożywienie duchowej siły Kościoła, która przez wieki prowadziła ludzi do Boga i która nadal ma moc przemieniać świat. Istnieje żywa pamięć i głęboka wdzięczność dla tych wielkich postaci z przeszłości, których duch i przesłanie wciąż oddziałują na dzisiejszy świat. Postacie takie jak Leon XIII, który z wyjątkową wrażliwością patrzył na kwestie społeczne, czy pobożny Pius X, znany z nieustępliwej walki z modernizmem, oraz Benedykt XV, który wniósł do Kościoła jasną i promienną teologię. Każdy z nich pozostawił po sobie trwały ślad, a papież Leon XIV zdaje się czerpać z tych dziedzictw to, co najlepsze, łącząc to w całość swoją unikalną wizją. Ta wizja, choć zakorzeniona w tradycji, nie jest spojrzeniem wstecz, lecz pełnym determinacji krokiem ku przyszłości. W samym sercu tej wizji nie ma miejsca na ogólne idee czy abstrakcyjne wartości społeczne, tam stoi Chrystus. Nie jest to jedynie symboliczny znak czy wygodna etykieta mająca zjednoczyć różnych ludzi, lecz prawdziwy, żywy Syn Boży, jedyny Zbawiciel świata. Albo Chrystus zajmuje centralne miejsce, albo wszystko to tylko teatr pozorów. Ta prawda jest dla Leona jasna i nie boi się jej wyrażać, podnosi swój głos w świecie i Kościele, które często wolą wybierać słowa pełne kompromisów i unikać jednoznacznych stanowisk. Można więc bez wahania powiedzieć, że w Kościele pojawił się nowy powiew. Nie jest to jednak wiatr zmiany za wszelką cenę, ale powrót do tego, co naprawdę fundamentalne i istotne. Z tego właśnie powodu jest to powiew, który niesie w sobie zapach przyszłości i nadziei. Papież Leon wyrusza w tę duchową podróż, a Kościół na nowo zaczyna podążać za nim, odnajdując świeżość i siłę na drodze, którą wspólnie kroczy. Zakończenie tego rozważania można ująć tak, że w czasach pełnych niepewności i zmienności to właśnie powrót do fundamentów i prawdziwej wiary daje nam siłę i nadzieję na przyszłość. Papież Leon pokazuje nam, że odwaga w głoszeniu prawdy oraz wierne trwanie przy Chrystusie są kluczem do duchowego odrodzenia i autentycznego życia Kościoła. Niech ta droga prowadzi nas wszystkich ku światłu i pokoju, które płyną tylko z Bożej obecności. A wy jesteście ciałem Chrystusa i Jego członkami z osobna.
1 Korona 12 i 27 setnych. Zapraszam Cię do subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnych inspirujących materiałów. Oglądaj następne filmy, by pogłębić swoją wiedzę i wzmacniać wiarę. Dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas i obecność przy tym nagraniu. Razem możemy iść dalej w duchowej podróży.